To siemanko widzowie, ja jestem Jakubmalpa zero pięć, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś, jak pewnie widzicie, znowu gramy w Wiedźmina. Jak pamiętacie, po ostatnim odcinku jesteśmy tutaj, w ruinach, gdzie szukamy dzikiego gonu z Keira Metz.
Nie podoba mi się to miejsce.
Czekajcie, ja stąd przyszedłem, tu muszę, tam muszę iść, dobra. Już się lekko zgubiłem, tu pamiętacie, wszystko przeszukałem. Dobra. To my gonimy dalej dziki gon.
Zamrozili je, zanim zdążyły ich zaatakować.
Sprytne, sprytne. Okej, mamy kascenkę. Oho.
Sharaz! Esaise. Zabarduan Nilin Yamar. Ran!
Okej. Dobra, co, no to co, co on zrobi, no?
Szentachwir!
O. Dobra, jednak żartowałem. Jakieś portale pootwierał.
Co to jest?
Białe zimno. Przywołał je czarodziej gonu. Dasz radę zamknąć szczeliny, którymi się przedostaje?
Za daleko! Musimy do nich podejść! Osłonię nas kipielą Demeti Kres! Stań blisko mnie!
Dobra.
Darian Anoi! Gotowe! Trzymaj się blisko!
Dobra, dobra. Dostaliśmy nowy wpis od na... w tym. O postaci. Ale to może za chwilkę, jak skończymy. Musimy najpierw te portale pozamykać.
Wajne Kalar!
Mam iść?
Wow.
Ja to zrobię, tylko mnie ochraniaj!
Oho, ogary. Ogary dzikiego gonu, nowy wpis po seriuszu. No chodź tu, bo ja nie mogę wychodzić. Dobra, nasze hity są. A ile to zajmie tak w ogóle? Dopóki ich nie pozabijam, czy...
Chodź.
No chodź. Oj, ogłuszył mnie. O! I zamarzam. Jak wychodzę z tego, widzę. No wiecie, któryś? Idzie. O, napierśnik mi się zniszczył. Czyli będzie nie, mniej wydajny. Ok, i możemy ich zlutować.
Angars Kamanak!
Krew potwora, siarka, gniące mięso, takie sprawy.
O, zaczynam wierzyć, że nam się uda.
Dopiero?
Dopiero ona w to wierzy? E, użyjmy sobie tego, naprawmy nasz napierśnik. Dobra, to co, idziemy dalej, czy tak będzie stała teraz? O, tu mam jeszcze trupa, to wezmę go, bo zbieram. Przy czym na kot wypiłem. Gorzej widać teraz.
Bajny Kalar!
No więc akurat to jest chyba czekanie na te ogary. No jak widzę, jakie to hity daje ten tak dłuższo. Ty, ale koń działa w sumie teoretycznie na to białe zimno. Więc fajnie. Tylko one są słabe, więc wolałbym po prostu większy damage im robić. I mnie hitnąć nawet nie mogą. Oj. Kurczę, nie, nie zginął. A kurczę, już go dobiję. Tyle.
Angas Kamanak!
Koniec zabawy.
Jeszcze tylko jedno.
Mhm.
No. Dobra, to tyle trwa, że wam powiem naprawdę. No i na pewno dużo dalej są przed nami. Na sto procent.
Bajny Kalar!
Ja se poczekam na spokojnie. Tylko to by zły pomysł, żeby ich odpychać. Ale czterech jest ich. Jest ich. Dobra, weźmy po prostu Igni. Nie ma co się bawić ardem i odpychać. Takich podpalę, będę miał większy damage. Fajnie, bo te kiery nawet nie biją. Oj, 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 oj. Znaczy ja muszę się starać, żeby ją jakoś specjalnie chronić, ale mi to damage robi. Kurczę, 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 kurczę. Może być nieciekawie. No powiem. Tak pod koniec zginąć to... Dobra. Udało się.
Angas Kamanak!
No tak pod...
Ach, udało się.
No.
Darian Anoi!
Oj, chest. Woda. No tak pod koniec zginąć...
Keira!
Pod koniec zginąć to naprawdę byłoby nieciekawie to powtarzać wszystko.
Co się dzieje?
Zaraz mi przyjdzie. To wymagało sporo mocy.
O.
Jeśli nie dasz rady iść dalej,
Nie możesz mnie teraz tu zostawić.
nie zostawiłbym cię. <clears throat> Chętnie bym ci powiedział, że możemy tu chwilę zostać i odpocząć.
Wiem, wiem. Musimy iść.
Hm, okej.
Zablokowali przejście. Może spróbuję.
O!
Zostaw to mnie.
Okej, no to niech ona się bawi, ja tu pozbieram co ciekawsze. Na przykład butelka wody właśnie. Głównie śmieci, ale kto byś tam czepiał. Coś mamy?
Chodźmy, może jeszcze ich dopadniemy.
E, nie sądzę, ale... Ale nadzieja marką kupi, jak to się mówi. A też mamy chłopa do lutowania. Właśnie. Skillujmy się, bo za chwilę mamy z dzikim konem walczyć. No chodź, Keira.
Dzięki za pomoc. Mieliśmy ciężką przeprawę.
Serio?
Dobrze, że przyszłam tu z tobą. Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda?
Okej, tam muszę iść. To i to tam.
No przyznaj.
W życiu.
O, to są grzybki. Idealnie przed mordą mnie to wybuchło. Znowu. O, imglak.
Zaraza.
Czyli przeciwnik, z którym ostatnio pierwszy raz walczyliśmy. O, ale idealny igli poleciał.
No, ile mam czekać?
Oj! Dawno zapisu nie robiłem, więc tu się by przydało nie zginąć właśnie. Co tu mamy? Receptury, jakiś pancerz. Lepszy? Gorszy. Patrz, popatrzmy, co możemy na przykład jakieś oleje robić, bo o, z olej dużo dostaliśmy. Reliktom, insektom, wisielcom. Nieźle. I ulepszono oczywiście. Dobra, weźmy po prostu tu przebiegnijmy przez te chmury i lecimy.
Czeka na nas.
Rzeczywiście tam ktoś jest. Coś tam jest. Idzie sobie. Stoi tam. Z toporkiem.
Uparty jesteś, Dłan.
Geralt, pomogę ci.
Odsuń się.
Przestań mi mówić, co mam robić!
Okej.
Ciekawe, ile wytrzymasz.
O, dobra, bierzemy się do walki z...
Wiem.
O, z Keirą to naprawdę będzie łatwa walka, wam powiem. Chyba że znowu nam tutaj przytupli tak. O, idealnie prądem.
Blede Barhe! Elel!
Weźmy sobie grom, co będziemy się ograniczać. Co on robi?
Salach Wadgerd!
Geralt! Geralt, patrz, on otwiera przejście!
Spokojnie, nie drzyj tak.
Spokojnie, skup się.
A się chuj killuje.
Dobra, to też będą pójdzie łatwo z tymi tymi dupkami małymi. Chyba że znowu dostanę. Ładnie idzie.
O!
Kot mi zszedł. Ale to nic. Ale przynajmniej ładniejsza, fajniejsza walka. Tu. O, odsuń się. Tu jest ten portal.
Jeszcze jedna szczelina! Pożałujesz.
<laughs> On tam se stoi. O, zimno, zimno, zimno mi. To chwilę było mi zimno, a teraz już nie. Czemu Geralt się nie healuje? Kurczę, ale naprawdę blisko było. Ciekawe, gdzie nas wczyta.
Dzięki za pomoc. Mieliśmy ciężką przeprawę.
Tutaj.
Dobrze, że przyszłam tu z tobą.
Gdzie to muszę iść na taką klaka?
Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda? No przyznaj.
W życiu.
Dobra, idziemy go pokonać. Albo dobra, bierzemy wszystko i uciekamy. Dobra, podbijemy się.
Zaraz.
To będziemy uciekać tutaj od przeciwnika.
No chodź.
Już tak prostego. Dobra. Prostego. Przydałoby się jeszcze przemedytować tą chwilkę. Też tylko tutaj nie dostać hita żadnego. Okej. Schilujmy się i przed wejściem tam yy, przemedytuję. Żeby mi i trucizna szedła i potki zregenerowały. O właśnie.
Czeka na nas.
A niech zaczeka.
Jarm. Ciekawe, ile wytrzymasz.
No patera.
Piebl!
On znowu znika, ale to odsunę się, teraz wiem, <laughs> że trzeba.
Geralt, patrz, on otwiera przejście!
To zamkniemy.
Spokojnie, skup się.
Już innymi atakami nawet na dwa strzały mam.
Piebl!
Nie no, bardzo łatwo idzie, szczególnie z Keirą jak się bijemy. Tylko za chwilę znowu znik... Yy, jak uklęknie. O właśnie. Ciekawe co on krzyczy.
Jeszcze jedna szczelina!
Oj.
Pożałujesz.
Fajnie.
No to chodź tu, nie uciekaj. Jeszcze go podpalę. I przecięliśmy na pół chłopak.
Velia Glan. Nic ci nie jest? Już zaczynałam się bać.
Niepotrzebnie.
U, miecz dzikiego gonu.
Teraz rozejrzyjmy się.
Dawaj, bierz go. Który to był? To był chyba ten. Kurczę, kurczę. Ale szkoda.
To mi wygląda na laboratorium elfa.
Co tu mamy? Aha, po prostu mogę sobie to zniszczyć. Fajnie, ale widzę, pamiętam, że tu mamy przejście jedno, to sobie bym je zlutował. Tutaj. Co my... Aha. Mamy jakieś... Mogę to Ardem? Coś? Dobra, nieważne, chodźmy do Keiry. Coś mam zablokowanego. Będzie to trzeba kiedyś wrócić. O! Tu będą na pewno jakieś receptury. To jest na pewniak. Alchemia, alchemik, no.
Larenna, Lud.
A teraz mam coś czerwonego.
No dobrze, zobaczmy tę wiadomość.
Aha.
Zireael. To miejsce nie jest już bezpieczne. Nie zostawaj tu zbyt długo. Nie ufaj nikomu, a przede wszystkim strzeż się wiedźm z krzywuchowych moczarów. Spróbuj dotrzeć tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio.
Okej.
Tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio, niewiele nam to daje.
Ej, mam znowu jaskółkę.
Psia krew!
Może to i lepiej, że nie zostawił dla Ciri jasnej wiadomości, skoro wpadł tu dziki gon. Na pewno uruchomili projekcję.
Przetrząsnęli wszystko, a gdyby mieli więcej czasu, pewnie nie zostałby tu kamień na kamieniu. Ale to nie zmienia faktu, że niczego się nie dowiedzieliśmy, ani o Elfie, ani o Ciri.
Pewnie tak.
No cóż, wiemy, że dobrze ją znał, podróżowali razem.
E, elf ostrzegał Ciri przed wiedźmami, ciekaw jak, jakimi?
Wiedźmy z krzywuchowych bagien.
Z krzywuchowych moczarów.
Keira, jeśli coś przede mną ukrywasz.
Ale ja przecież nic...
Znasz te wiedźmy? Przyznaj się.
Znasz te wiedźmy?
Nie, nigdy ich nie spotkałam, ale czytałam o nich. W jednej z chat w wiosce znalazłam stary manuskrypt. Była tam mowa o tym, że miejscowe czarownice chodziły czasem na krzywuchowe moczary. Były pośredniczkami między wieśniakami a paniami lasu. Wiedźmy nie tolerują intruzów, ale pomagają miejscowym. Ponoć to one powstrzymały zarazę w Velen.
Hmm. A ty co o tym myślisz?
Chętnie uznałabym to za bajanie starych bab, ale... Kiedy przybyłam do Velen, przez pierwsze kilkanaście dni miałam paskudne koszmary. Coś wzywało mnie na bagna. Pewnej nocy wprowadziłam się w jawny sen i stawiłam temu czoła. Kontakt urwał się natychmiast. Od tamtego czasu cisza.
Okej. Jak to nie trafić?
Jak do nich trafić?
Bagna są rozległe i niebezpieczne, ale podobno wiedźmy wskazują wieśniakom właściwe ścieżki. Księga każe odszukać kapliczkę na krzywuchowych moczarach, a później iść za śladem słodyczy.
Słodyczy?
<laughs> No tak, w Kaer Morhen nie czytają dzieciom bajek do snu. Wszyscy normalni ludzie wiedzą, że wiedźmy mieszkają w chatce z piernika, która stoi na kurzej nóżce.
Będę musiał przekonać się sam.
Weź tę księgę i przeczytaj ją. Ja naprawdę wierzę, że znajdziesz Ciri.
Panie lasu. Sięga.
No dobrze, to na początek rozejrzyjmy się za jakimś wyjściem.
Dobry pomysł.
No tak samo jak przyszliśmy. Dobra, nieważne.
Po co tu w ogóle przyszliśmy?
Weźmy przemedytujmy, bo mnie ta trucizna chyba za chwilę dobije.
Co to jest?
Eliksir, który dostał ode mnie. Wygląda na to, że mu się przydał.
Okej, fajnie. Mamy starsza krew. O, tu coś ma do przeszukania.
Hmm, tajemniczy mak zielarz.
A do tego czysta? Okej. O, notatki.
Musiał sam spalić te notatki. Dziki gon nie byłby aż tak dokładny.
Czyli domyślał się, że go szukają.
Pewnie tak. Jeszcze coś jest? No, przeczytajmy to wszystko. O, tu mamy tych pani lasu. Człowiek niedźwiedź?
Dziwne, medalion drga, a przecież nic tu nie ma.
Co jest?
Co jest z tą ścianą?
Okej, mam jakąś kascenkę.
To iluzja. Też ją wyczuwam. Spodziewałam się, że możemy się tu na nie natknąć i dlatego wzięłam to ze sobą.
Co to jest?
To? Czyli co?
Oko Nehaleni służy do rozpraszania iluzji. Łatwo je skonstruować, więc możesz je zatrzymać. Na pewno ci się przyda. No, <laughs> i za każdym razem będzie ci o mnie przypominało.
Mm, dzięki.
Okej, czyli... O! O! Czyli mogę tam wrócić, czekaj.
Proste, prawda?
Tak.
Mhm. Przekonajmy się, gdzie prowadzi to przejście.
Biegniemy. Idę tam. Tutaj dokładnie.
Coś tu jest. Powinienem użyć oka.
O właśnie. O właśnie jest. Yy, dajcie mi latarnię może. To sobie użyłem latarni. Widzę, że na minimapie, że tam coś jest, to tam płynę. Kurczę, muszę jednak kota użyć. Bo naprawdę... O! Skrzyneczka. Naprawdę nic tutaj nie widać. Tam jest jakieś prze... yy, przejście. O, ile skrzynek. Buty i kamień runiczny. I chyba nic więcej. Ciekawe, po co wias... A nie, to pewnie zarane. Do tego. Zalało ich. Zastanawiałem, po co w ruinach elfów takie przejścia wodne. Oj, tutaj coś mamy. Co takiego? Odpa- Odpalasz będą przeciwnicy.
Interesujące.
O właśnie, ja jestem geniuszem.
Zaraza.
Tam widziałem jakiś miecz fajny, więc...
O, już chciał się w tą mgłę przemieniać. Jest. Zabierzmy grę. Na wszelki wypadek. I tu mamy ruda srebra, sztabka i jakiś miecz unikatowy kolejny. Lepszy? Lepszy. Srebrny. Jakie to mam kamienie w ogóle? Dobra. Weźmy jakieś, ale nie pomniejsze, tylko jakieś na przykład kamienie po prostu runiczne. Kurczę, aby te pomniejsze kamienie. Szkoda, szkoda. A buty lepsze może są lepsze. A te są jeszcze lepsze. A to poczekajcie, jak tu mam te wzmocnienia całe. Yy, a mogę sobie porównać? Mogę. Tak, tu mam oznakę Quen, Yrden. Doświadczenie za cios kończący potwory, a na tym co aktualnie mam? Co miałem? Yrden, premia na trafienia krytyczne, szansa na trafienie krytyczne i szansa na zamrożenie. Czyli ja biorę ten, co miałem wcześniej. Hopa! I teraz co się stąd wydostać? Tak, bo nic więcej to nie ma, nie ma. I mamy kolejny punkt umiejętności, tak widzę, chyba szósty poziom ogólnie. Pokażcie to. Tak. O, mamy nowe miejsce tutaj. Ulala. To może teraz te silne ataki bym se ulepszył. Chyba tam dziesięć procent większy damage. Zapiszmy sobie gierkę. I chodźmy tutaj Keiry. Skillujesz oczywiście. Tak, idzie teraz.
Czujesz od lewej jakby prąd świeżego powietrza? To pewnie wyjście.
No to chodźmy stąd wreszcie.
Poczekaj, jeszcze magiczny kaganek.
Magiczny co tym razem?
Kaganek! Elf mi go obiecał w zamian za pomoc, a skoro raczej tu nie wróci, mogę go sobie sama wziąć.
No.
O ile go znajdę. Pomożesz mi?
A niech będzie, pomogę.
Tak, pomogę.
No to świetnie, chodźmy.
Oj, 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 ja mnie wykorzystuje.
Bella Glan!
Tak. To gdzie mam iść?
Na pewno coś tam znajdziemy.
No mówię od lewej, czyli stąd. Ona właśnie idzie tam. Dobra, nieważne.
To mi wygląda na kolejną zagadkę.
Oj. Tak, co tu mamy?
Tu jest jakaś inskrypcja.
Pokaż.
S- sobie zobacz.
Możesz przetłumaczyć inskrypcję? Ja rozumiem jedną trzecią, a i to nie ma żadnego sensu.
Poczekaj. Nigdy nie byłam dobra z wysokiej odmiany starszej mowy. Hmm, trudno. Przetłumaczę to dosłownie, pomijając wykwintne asonanse.
Przetłumacz tak, żeby było zrozumiałe.
Czterech strażników niosło jasny płomień, wszyscy w równym rzędzie. Pierwszy nie szedł z brzegu, drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną. Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. Czwarty nie szedł obok pierwszego, lecz ten również grał. I tak strzegli swej królowej, co zasnęła pod gwiazdami.
Okej.
Hmm, rzeczywiście brzmi zagadkowo.
Okay. Spróbujmy rozwiązać.
No dobra, spróbujmy to rozwiązać.
Tak, pierwszy się nie wychylał. E, możesz to powtórzyć?
Możesz powtórzyć tłumaczenie inskrypcji?
O.
Czterech strażników niosło jasny płomień, wszyscy w równym rzędzie.
No.
Pierwszy nie szedł z brzegu. Drugi, co szedł obok pierwszego, grał pieśń tęskną.
Okej.
Trzeci szedł tuż przy swym wiernym zwierzęciu. Czwarty nie szedł obok pierwszego, lecz ten również grał. I tak strzegli swej królowej, co zasnęła pod gwiazdami.
Dobra, czyli pierwszy.
No to spróbujmy. Musimy po prostu ustalić kolejność.
O, dobra, czyli po prostu podpalmy.
Cztery postaci podobne do siebie?
To się po prostu podpalić? A.
No to spróbujmy. Musimy po prostu ustalić kolejność.
A, podpal.
Cztery postaci podobne do siebie.
Pierwszy.
Poczekaj, coś się tam zaczęło dziać.
To prawda. Jakby za ścianą się coś przesunęło.
Dobra, drugi, trzeci szedł przy swoim wiernym zwierzęciu. I czwarty coś tam jest, nie stał z brzegu, ale również grał.
Udało się!
Oho.
Jak myślisz, czyj to grób?
Buty.
Nie ma żadnego napisu.
Mmm, znak mewy. Gdyby nie to, że wiem, gdzie jest pochowana, powiedziałbym, że to grobowiec Lary Dorren.
Może to tylko jej pomnik.
Nie sądzę, żeby elfy chciały ją upamiętnić w ten sposób.
Może, może.
Dla niektórych jest może bohaterką tragicznej legendy, ale większość uważa ją za zdrajczynię własnej rasy, która poniosła słuszną karę za to, że związała się z Cregennanem z Lod.
Hmm, może ten elfi czarodziej był krewnym Lary. To by tłumaczyło, dlaczego pomaga Ciri.
Może. To tego szukałaś?
Aha.
I do czego to niby służy?
Hmm, mam nadzieję, że uda mi się go uruchomić. Chodźmy stąd już, dobra?
Dobra, dobra. Ale widzę, że tu też jest przejście. Więc pójdę. O nie, jest przejście, jest przejście, dobra. Też się zastanawiałem. A, ja tu muszę. A to się cofamy. Dobra, dobra. Myślałem, że tu będzie ten kakanek.
Idziemy?
Nie, bo już nie wiem. Tu mi pokazuje, ale ona Keira tam szła.
Dziwne, dziwne. Dobra, chodźmy tutaj. Zobaczymy, co tutaj będzie. Bo tam mi teoretycznie wyjście pokazuje. A nie tutaj.
Miejsce mocy.
O!
Mogę z niego zaczerpnąć.
Oczywiście, zaczerpnę, co to tam jest? Kolejny golem. Zaczerpnij. Okej. A, dobra, idziemy się bić z golemem.
Zaraza.
Siemano. Quen od razu. A daj mordę. Aby szósty poziom, to może być bez problemu. Czy nie mogę nic mu zrobić? O, teraz szybko, szybko. I cyk silnymi atakami, które ulepszyłem.
Co za smród.
O, padł. Ale szybko. Przeszukaj serce golema. Kurczę, bo już nie ma kota nawet. Odwar z króliczka. Nieźle, nieźle. Pomniejszy kamień. Okej, jeszcze coś tu jest? Nie, to wszystko. Ale tutaj jeszcze jest. Tylko nie ma kota, więc widzimy się za sekundkę aż. Okej, a jakiś miecz lepszy coś zebrałem może? Jest unikat. Tak, to jest ten. Nic teoretycznie lepszego nie ma, ale będę miał naprawdę dużo tych rzeczy do sprzedania. Mi to pasuje jak najbardziej. O! Buty? Czemu to jest trup jakiś? Co tam było? Myślałem, że coś tam na czerwono się świeci. Coś ominąłem, ale jednak chyba nie.
Mm, magia to miejsce mocy.
Dobra, chodźmy już do wyjścia. Nie ma też się co tutaj rozglądać, jak tu chyba już nic nie ma. Co to za eliksir? Czekajcie. Co to jest? Regeneruje życie. Uu. Mam jakiś dziwny eliksir, wypijmy sobie go. Aha, to po prostu takie jedzenie. No fajnie. Co my tu mamy? Wyjście.
Ktoś nałożył iluzję.
Aha. Kaganek. Przemedytuję, żeby kod już nie działał. O. I wychodzimy. W końcu.
Oh, wreszcie. Ale chyba było warto, prawda? To znaczy, ostatecznie dowiedziałeś się czegoś o Ciri.
No nie za bardzo, ale...
Wybierzesz się na krzywuchowe moczary? A opowiesz mi potem wszystko?
Nie wiem, czy będzie okazja.
Geralt, mężczyźni dzielą się na tych, którzy potrafią wykorzystać okazję i na tych, którzy potrafią okazję stworzyć.
Mm.
Zawsze byłam pewna, że należysz do tej drugiej kategorii. Poza tym mam do ciebie prośbę. To jak? Odwiedzisz mnie jeszcze?
Eee, na pewno, na pewno, no.
Na pewno cię odwiedzę.
W takim razie będę czekać.
Bywaj, Keira.
Okej, okej, cała woda zniknęła. No co, no i tyle. Quest zrobiony. To kiedy jeszcze musimy wrócić, o właśnie dostaliśmy zaproszenie. Na który to jest poziom? Na szósty. To może niedługo się nawet przejdziemy do niej. Tylko też te poszukiwania bym bardzo chętnie zrobił na e, wiedźmiński rysztunek. Także co? To by było chyba dzisiaj na tyle. Zrobiliśmy questa dla fabularnego dla Keiry. A jeszcze mamy, widzę tutaj, właśnie, właśnie, aż na połowę kolejnego e, poziomu. To co? To by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.